Cześć. Zanim zaczniemy, mam do ciebie prośbę. Zamknij oczy. Odpal mnie na słuchawkach. Połóż się i upewnij, że nikt nie będzie ci przeszkadzał. Zaufaj mi. Dzięki. Obudź się. Otwórz oczy. Już w porządku. Chłopiec, słuchając głosu z góry, posłusznie otwiera oczy. To, co widzi, to ciągnąca się pod nim spiczasta konstrukcja. Coś na wzór wysokiego słupa, po którym wspinają się krzyczący z bólu ludzie. Ich dłonie, stopy są kaleczone kawałkami szkła na każdej półce. Wielu z nich spada. Przerażony chłopiec próbuje unieść głowę, jednak z jakiegoś powodu nie może spojrzeć w górę. Czy zrobiłeś coś złego? Czy sprawiłeś, by ktokolwiek przez ciebie cierpiał? Jak wielu ludzi płakało przez faktycznie twoje złe uczynki? Czy sprowadziłeś kogoś na złą drogę? Czy naprawdę masz na sumieniu tak wiele? Wiem. Jesteś dobrym człowiekiem, który nigdy nie chciał nikogo skrzywdzić. A skoro tak, wcale nie ma powodu, byś się tam znajdował. Ludzie, którzy próbują tu dotrzeć, często zaczynają na dnie właśnie przez to, że pałali nienawiścią, wrogością i krzywdzili takich ludzi jak ty. Ludzi, którzy wydawali im się inni. Ludzie, których nie rozumieli, których nie chcieli zrozumieć, których woleli nienawidzić. To nienawiść i chęć zrobienia komuś faktycznej krzywdy świadczy o tym, czy po śmierci zaczniesz na dnie, czy tutaj. I nic, co żaden z ludzi, nieważne czy ma na sobie sutannę, mundur czy zwykłe ubranie, nikt, żaden człowiek nigdy nie określi wartości innego człowieka.
Nie zna go, nie zna jego myśli, jego historii, jego motywów. Wie jedynie to, na ile mu pozwolisz. I jeśli nie zna cię w ogóle, ale to mu wystarczy, by darzyć cię szczerą nienawiścią za to, jaki jesteś, to on zacznie swoją wspinaczkę na samym dnie, gdzie odczuje swą winę. Nie musisz jednak na to patrzeć. Możesz już spojrzeć w górę i iść ze mną. Śpij dobrze. Miłego wieczoru.